Codziennie 5 kobiet w Polsce umiera na raka szyjki macicy. Nowotwór atakuje zarówno dojrzałe, jak i bardzo młode kobiety przed 30 rokiem życia. Jedynym skutecznym sposobem zapobiegania tej strasznej chorobie jest badanie cytologiczne, które wykrywa nieprawidłowości w wymazach pobranych z szyjki macicy. Może wykazać obecność szkodliwych komórek lub wirusów w narządach rozrodczych kobiety. Badanie wykonane we wczesnym stadium rozwoju choroby daje szansę na całkowite wyleczenie.
Każda kobieta, która rozpoczęła życie płciowe, tak, była inicjacja seksualna, powinna pobierać cytologię raz w roku. Jeżeli są jakieś zmiany patologiczne, ta cytologia powinna być pobierana częściej, nawet 2 razy w roku. W ten sposób dbamy o swoje zdrowie i o swoje życie. Do badania cytologicznego właściwie nie trzeba się tam wyjątkowo przygotowywać, ale pewne są takie sytuacje, gdzie dobrze by było, żeby pacjentka oczywiście przestrzegała prawidłowej higieny, czyli trzeba dobrze się pod względem higienicznym przygotować. Też dobrze by było, żeby 3 dni, 4 dni po krwawieniu miesięcznym, tak? Dokładnie. No i trzeba by było się wstrzymać od współżycia, tak żeby było to badanie 2 dni co najmniej. Nie używać żadnych globulek dopochwowych.
Podstawową przyczyną zachorowań na raka szyjki macicy jest zakażenie wirusem brodawczaka ludzkiego HPV, przenoszonego drogą płciową. Czynnikiem zwiększającym ryzyko zakażenia jest wczesne rozpoczęcie życia seksualnego oraz częsta zmiana partnerów seksualnych.
Badanie cytologiczne wykonuje lekarz, ginekolog lub położna. Pobieramy za pomocą szczoteczki, która jest odpowiednio ukształtowana do tego, żeby pobrać jak najwięcej materiału z kanału rodnego. Ma taki specyficzny kształt, ścięta jest tutaj po bokach. Ta część dłuższa wchodzi do kanału szyjki macicy i tam pobiera jak najwięcej komórek. Reszta zostaje na tarczy szyjki i pobiera komórki z tarczy szyjki macicy. Wkładamy wzierniczek, O, rozszerzamy, oglądamy teraz kanał szyjki macicy. I teraz, jeżeli dobrze jest uwidoczniony, wkładamy szczoteczkę i zaczynamy pobierać, tak? Kręcimy w jednym kierunku, tak żeby jak najwięcej pobrać materiału, żeby lekarz cytolog prawidłowo określił stopnie cytologiczne pacjentki. Dobrze, wyjmujemy, o, wzierniczek wyciągamy, odłączamy szczoteczkę, wrzucamy do płynu utrwalającego, tak? Ciach, zamykamy i preparat znoszony jest do badania cytologicznego. Pobraliśmy tutaj materiał do badania cytologicznego do odpowiedniego pojemniczka z płynem, tak zwanym utrwalaczem. To jest cytologia płynna, LBC. Można też pobierać standardowo na szkiełko, tak? Także to samo, pobrany materiał rozprowadzamy na szkiełku, jak najwięcej i utrwalamy specjalnym utrwalaczem, spryskujemy.